Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czego Państwo szukacie?
Roślinki do naszego ogrodu.
Ja się przedstawię, Dominik Strzelec z telewizji H G T V. Dzień dobry.
Tak?
Dzień dobry, Krzysiek.
Mam taki, taki nienachalny program, Dzień dobry Krzyśku, w którym zmieniam ogrody ludziom, ale muszą być małe. Szukacie roślin do ogrodu. Czy on duży, czy mały jest?
No spory, około tysiąca metrów kwadratowych.
Dobra, to umówmy się szczerze, że wam nie pomogę. Chociaż nie wiem, jakbym chciał, to nie jestem w stanie w ciągu trzech dni obrobić takiego areału. Ale za to mogę wam podpowiedzieć, jakbyście potrzebowali na przykład wsparcia takiego merytorycznego.
Mi osobiście podoba się ta roślinka.
To będzie rabata, gdzie będzie dużo roślin, czy będzie taka zbudowana, każda roślinka gdzieś tam znajdzie swoje miejsce i będzie taka duża różnorodność.
Nie no, właśnie o takim czymś myślałem, o dużej różnorodności.
A, no to w takim razie, tak jak to trzymasz, ten wiecheć, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, bierz pod pachę i jak to wszystko wrzucisz w jednym miejscu, daję ci gwarancję, że to będzie naprawdę fajnie wyglądało. Przykro mi bardzo, że nie mogę wam pomóc. Udanych zakupów życzę.
Dziękujemy bardzo.
Trzymajcie się.
Dziękujemy.
Fajne te rośliny. Fajne, fajne.
A zobacz, a może ten?